Najpierw postawił się Donaldowi Tuskowi, a teraz zostanie przesłuchany przez prokuraturę. Mowa o Szymonie Hołowni, marszałku Sejmu, który publicznie przyznał się do tego, że był namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu, a w związku z tym prokuratura podjęła stosowne czynności. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. W tym momencie trzeba naświetlić krótko tło. Tło polityczne, choć zapewne doskonale Państwo pamiętają tę głośną wypowiedź marszałka Sejmu Szymona Hołowni w Polsat News, gościu wydarzeń, który nieoczekiwanie publicznie przyznał, że był namawiany i nakłaniany do przeprowadzenia swoistego zamachu stanu w Polsce. Jak powiedział marszałek Sejmu, namawiali go do tego politycy, prawnicy i wiele innych znanych osób, choć nikogo nie wymienił z nazwiska, bo wówczas nie chciał tego zrobić, ale być może za chwilę zostanie do tego zmuszony. Marszałek Sejmu wywołał wówczas burzę, choć zaczął wycofywać się niejako ze swoich słów, mówiąc, że on wcale nie miał na myśli zamachu stanu w sensie prawnym, tylko był to taki termin publicystyczny, ale słowo się rzekło i to słowo nieprzypadkowe, bo mowa przecież o marszałku Sejmu, a więc drugiej osobie w państwie. A był to czas bardzo, bardzo gorący, kiedy Karol Nawrocki nieoczekiwanie dla obozu władzy wygrał wybory prezydenckie. Obóz władzy był w szoku i zaczął gorączkowo myśleć, co by tu jeszcze zrobić, żeby Karol Nawrocki nie został prezydentem. Choć wydawało się, że nie ma tutaj żadnej opcji, że nie ma tutaj żadnej drogi, to jednak byli tacy, którzy podpowiadali różne ścieżki i drogi do tego, by Karol Nawrocki nie został zaprzysiężony na prezydenta. I choć od samego początku było wiadomo, że nie ma ku temu żadnych podstaw prawnych, jakichkolwiek innych, to jednak byli tacy, którzy publicznie głosili tego typu bzdury, tego typu bajki, tylko po to, by zadowolić ten najtwardszy elektorat albo zdobyć rozgłos medialny. Oczywiście prym w tym wiódł Roman Giertych, mecenas Roman Giertych, poseł Koalicji Obywatelskiej, który, który najpierw rozkręcił prawdziwą histerię wokół wyniku wyborów prezydenckich, by na końcu powiedzieć, że on właściwie to nic takiego nie mówił. W tę histerię wszedł także były już minister sprawiedliwości Adam Bodnar, a na końcu wszedł i Donald Tusk, który wydawało się początkowo uznał wynik wyborczy, ale najwyraźniej uznał, że jednak bardziej mu się opłaci ta absurdalna narracja, zgodnie z którą podczas wyborów prezydenckich doszło do jakichś masowych nieprawidłowości, wręcz fałszerstw i właściwie nie wiadomo, kto wygrał te wybory. Oczywiście cel tego był jeden. Chodziło o to, by przygotować grunt pod ewentualne skręcenie wyniku wyborów prezydenckich, albo także przy okazji maksymalnie osłabić mandat nowego prezydenta. Zresztą ten konsekwentny atak polityczny, ale także medialny w kierunku Karola Nawrockiego pokazał, że to właśnie o to chodziło. O to, by uruchomić przemysł pogardy dwa zero wobec Karola Nawrockiego i Marty Nawrockiej, tak jak wcześniej robiono to wokół na przykład Lecha Kaczyńskiego i Marii Kaczyńskiej. Wracamy jednak do wyników wyborów prezydenckich. Wiemy także o tym, bo ujawnili to dziennikarze, a potwierdził to później Szymon Hołownia, że Donald Tusk od samego początku zastanawiał się, jak tu sprawić, by Karol Nawrocki nie złożył przysięgi, by nie został prezydentem. Choć oczywiście, tak jak już wspomniałem, to była absurdalna sytuacja, w której człowiek, który wygrał wybory prezydenckie w Polsce, no być może nie mógł być pewny, czy tym prezydentem zostanie, bo taki był wówczas klimat polityczny, choć oczywiście każdy wiedział, że to jest tylko bańka. Bańka, która była pompowana, pompowana przez różnych politycznych frustratów i wariatów, ale jednak fakt, że premier kraju zastanawiał się, jak tu doprowadzić do tego, by człowiek, który wygrał wybory prezydenckie, nie został prezydentem, jest bardzo znamienny i komentuje się właściwie sam. Ale Szymon Hołownia przyznał wówczas, że był namawiany przez różnych polityków, dziennikarzy, ekspertów do tego, by rzeczywiście Zgromadzenia Narodowego nie zwoływał i by Karol Nawrocki nie mógł złożyć przysięgi, albo by zwołał to zgromadzenie, albo, ale za chwilę miałaby zostać ogłoszona przerwa, tak by dać czas oczywiście, by ten już właściwy kandydat mógł być tym prezydentem i podpisywać wszystko jak leci. No, wiedzą to państwo doskonale, ale, ale marszałek Sejmu wówczas powiedział nie. Podobne nie powiedzieli także Władysław Kosiniak-Kamysz i Włodzimierz Czarzasty, którzy powiedzieli Donaldowi Tuskowi, że tej granicy nie zamierzają przekraczać, że to już jest igranie z ogniem, że nie warto podpalać Polski w imię swoich politycznych, partykularnych celów. Ale Donald Tusk był niewzruszony, więc naciskał na Szymona Hołownię, by ten nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. Ale po orzeczeniu Sądu Najwyższego, który stwierdził ważność wyborów prezydenckich, powietrze jakby uszło z tego baloniku i nagle się okazało, że wszyscy ci, którzy tak gardłowali o tym, żeby Karol Nawrocki nie został prezydentem, że są tutaj przecież jakieś możliwe rozwiązania, scenariusze, et cetera, nagle jakby zamilkli. No a wówczas Szymon Hołownia bardzo szybko, wręcz błyskawicznie podjął decyzję o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego, a co było później, wszyscy już wiemy. I ten gest Szymonowi Hołowni jest pamiętany przez jedną stronę sceny politycznej, ale oczywiście także przez drugą, w tym przede wszystkim przez Donalda Tuska. Ale, ale sam fakt, że marszałek Sejmu poinformował publicznie, że był nakłaniany, namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu, no, zrodził swoje konsekwencje, bo to nie jest takie publicystyczne, to nie są to takie publicystyczne rozważania, dywagacje. Nie, to były słowa wypowiedziane przez marszałka Sejmu, drugą jakby nie było osobę w państwie. I oczywiście Szymon Hołownia próbował później nieco łagodzić, że on nie mówił o zamachu stanu w sensie formalno-prawnym, że raczej mu chodziło o termin publicystyczny, ale podniosła się wrzawa.
I to nie tylko wewnątrz obozu rządzącego, bo faktycznie podzieliło to głęboko koalicję, ale również wrzawa po prostu polityczna. Politycy, komentatorzy, prawnicy komentowali to, co powiedział Szymon Hołownia, a pełnomocnik Krajowej Rady Sądownictwa, mecenas Bartosz Lewandowski, złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. No bo kwestia zamachu stanu jest regulowana w polskim prawie. To jest bardzo, bardzo poważne przestępstwo, jedno z najpoważniejszych. I prokuratura, o dziwo, podjęła w tej sprawie kroki i wyznaczyła termin przesłuchania marszałka Sejmu Szymona Hołownię, Hołowni na dziesiątego października. I wówczas, jeżeli nic nie stanie się nadzwyczajnego, Szymon Hołownia zostanie przesłuchany jako świadek. Oczywiście, tu znów dygresja. To nie jest tak, że cokolwiek teraz się z tym zadzieje, że tu należy się spodziewać jakichś bardzo daleko idących wniosków. Nie. Mowa przecież o prokuraturze, która jest podległa Waldemarowi Żurkowi i generalnie uśmiechniętej Polsce. Ale, ale prędzej czy później ta władza przeminie. Czy przejmie ją PiS, czy przejmie ją Konfederacja, czy przejmie ją Korona, czy przejmą jakiś układ sił polity- połączonych, to jest mniej ważne. Ważne jest to, że prędzej czy później ta władza odejdzie w zapomnienie, choć im szybciej, tym oczywiście lepiej, i będzie można pewne czynności przyspieszyć. Będzie można wyciągnąć z szuflad pewne postępowania, będzie można je wszcząć na nowo i wówczas, mam nadzieję, ci, którzy w tym przypadku namawiali Szymona Hołowni do przeprowadzenia zamachu stanu, zostaną ujawnieni i osądzeni należycie, tak jak powinni zostać. Podobnie zresztą w innych przypadkach, podobnie w innych sprawach, bo nie można wzruszyć ramionami i udawać, że nic się nie stało. Nie. Jeżeli chce się budować silne państwo, to trzeba też osądzić tych, którzy akurat teraz mają sporo za uszami. No ale to już jest naprawdę dosyć odległa perspektywa, a może przeze mnie przemawia zbyt duży optymizm, by nie powiedzieć naiwność. Niezależnie od tego, na koniec zachęcam Państwa do komentowania. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo na to wszystko, jak Państwo na to patrzą, czy spodziewacie się Państwo jakichkolwiek działań i czy spodziewacie się, że w ogóle ci, którzy namawiali Szymona Hołownię, w tym przypadku do przeprowadzenia zamachu stanu, zostaną osądzeni, jak i czy, czy ci inni, którzy popełniają różne przestępstwa z obecnej władzy, także zostaną osądzeni. Piszcie śmiało. Karol Gac. Kłaniam się nisko.